Kamycie śmiertecko, nieś mamy, nieś mamy, bo my jeszcze teraz nie wiomy, nie wiomy. Nieśmy ją dziewczęta do soły, do soły, chyby ją na środek do wody, do wody. Niosą tą śmiertko do wody, do wody. Nie bójcie się ludzie tej mory, tej mory.
Jak teraz tylko tam przedszkola i dzieci szkolne topią marzannę tak zwaną. Dawniej, dawniej to była tak zwana w czarną niedzielę. Wywiodło się to z miasta Żywiec i przeszło na okoliczne miejscowości, gdzie też postanowili, postanowiły dziewczyny wyrzucać tą śmiertkę, tak u nas nazwaną. Więc dziewczyny z odpowiednim śpiewem wychodziły z jednego z domów i wyrzucały tą śmiertkę, śmiertkę nad, do rzeki. Z okrzykiem odwracały się i uciekały, żeby jeszcze ta śmiertka jakiegoś uroku na nich nie rzuciła.
Śmiertecko, nieś mamy, nieś mamy, bo my jeszcze teraz nie wiomy, nie wiomy. Nieśmy ją dziewczęta do soły, do soły, chyby ją na środek do wody, do wody. Niesiemy tą śmiertko do wody, do wody. Nie bójcie się ludzie tej mory, tej mory.
Jak już dziewczyny wyrzuciły śmiertkę, z krzykiem odwracając się uciekły z nad rzeki, to zaczęły ubierać latko. Czubek drzewka jodełki yy, i na dużej żerdzi właśnie w, ubrane w kwiatuszki, w bibułki. Czasami zakładały też wydmuszki z jajek.
Płynie po wodzie, już jej tu nie będzie, latko do was idzie, oj cieszcie się ludzie, latko do
I z tym drzewkiem, z, tą, z tym latkiem chodziły od domu do domu, oznajmiając wszystkim, szczególnie gospodyniom, że zimę wygnały i przynoszą latko.
was idzie, oj cieszcie się ludzie. Przyszli my tu, przyszli pod wasze okienko, pocieszyć was latkiem, szanowno gaździnko, pocieszyć was latkiem, szanowno Gaździnko, zimą my wygnali, przynosimy latko. Dejcie z gospodyni poro jajek za to, dejcie z gospodyni poro jajek za to.
Podaj się pan. No takie piękne latko widziałeś?
Widziałem.
No widziałeś, boś kiedyś zaś malutki to cie też posłała z dziewczętami. No piękne, piękne, będziemy zdrowi i wszystko nam się będzie dobrze układać. Poczekajcie z dziewczątka zaraz, bo, bo, bo dom. Poczekajcie, coś i Kasik wam tu muszę dać. No tak pięknie śpiewacie. A si tu tak malutko jabłuszko by może zjadła. I te, tych jajusek żeście chciały, czekajcie, bo jeszcze, jeszcze ja bym wam to tak, wiecie, a dy, może weźcie z do ręki, którą.
Bóg wam zapłać, Bóg wam zapłać.
Kosycek mi musicie zostawić, bo idziemy dzisiaj też na uroczystość.
Zapłać.
No tutaj wejrzę się mamy. Dopominały się przy tym też o jakieś datki, czyli w bogatym domu to był i pieniążek, ale z reguły, z reguły był to kołocz, jakieś jabłuszko, jakieś tam jajka. No to, co tam dom dysponował, wiadomo, to było bardzo dawno temu i też to bogactwo na przednówku nie było. Dopiero zima od, została, jak to się mówi, zakończona. Pójdziecie jeszcze do ciotki?
No pewno, że pójdziemy.
No, no, bo by strasznie rada była.
Idziemy wszystkie.
Wiecie, że trzeba tradycję utrzymywać i to dobrze robicie. Bóg wam zapłać.
Bóg wam zapłać.
I niech was ta Bozia prowadzi szczęśliwie.
Boże, bardzo zapłać za te wasze dary, co byście się za rok latka doczekali, co byście się za rok latka doczekali.
Bóg zapłać, Bóg wam zapłać. Idźcie ta z Bogiem szczęśliwie.
Bogiem. Niech płynie po wodzie, już jej tu nie będzie. Latko do was idzie, oj, cieszcie się ludzie. Latko do was idzie, oj, cieszcie się ludzie. Przyszli my tu przyszli pod wasze okienko, pocieszyć was latkiem, szanowno gaździnko. Pocieszyć was latkiem, szanowno gaździnko. Zimą my wygnali, przynosimy latko. Dejcie z gospodyni poro jajek za to. Dejcie z gospodyni poro jajek za to.
Fajnie, Bóg zapłać, dziewczątka, żeście przysły.
Jakie piękne latko mocie.
O, Bóg zapłać, ojej.
Jak dobrze, żeście nas tu odwiedziły.
Czekajcie, tutaj poczęstujcie się, sum chata bogato.
Nacie dziewczęta.
Macie dziewczęta.
Nacie tu.
A Bóg zapłać, jakie macie piękne.
Bóg zapłać. Czekajcie.
A każdego roku czekamy na was, na to latko.
Czekajcie. Bóg zapłać.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.
A zaś w przyszłym roku przyjdźcie zaś.
A przy... Będziemy czekać zaś na drugi rok. Przyjdźcie zaś.
Przyjdziemy. Przyjdziemy, przyjdziemy.
Koniec zimy to było biedowanie, to nie było bogactwa.
A macie tu na drogę może, weźcie se to.
Ale zawsze każda gospodyni honorowała, każda chciała, żeby do każdego domu dziewczęta przyszły i na zakończenie, po otrzymywaniu tych datków, y, dziewczynki śpiewały: Boże wam to zapłoć za te wasze dary, co byście się za rok latka docekały. Takie oryginalne życzenia, w których każda umiała odczytać, że przez ten rok, żeby się im i dobrze wiedło, żeby było zdrowie i żeby przeżyły kolejny rok.
Z Bogiem!
Bóg zapłać. Z Bogiem, dziewczęta, przyjdźcie za rok, przyjdźcie.
Z Bogiem! Przyjdźcie za rok! Przyjdźcie za rok!
Śmierć płynie po wodzie, już jej tu nie będzie. To do was idzie, ojciec się.
Sykowne dziewczęta, nie?
Strasznie sykowne.
Takie sykowne dziewczęta.